Dzień dobry, boa tarde. Witam Państwa serdecznie dzisiaj z São Paulo. São Paulo jest największym miastem Brazylii. Jeżeli liczymy samo miasto, jest tutaj aż 12 milionów mieszkańców, ale jeżeli liczymy metropolię, to aż 22 miliony. Czyli jeżeli porównamy sobie to do Polski, widzimy tak naprawdę, że to jest ogromne, ogromne miasto i jest to widoczne tutaj na każdym kroku. Tak naprawdę Polacy mają mnóstwo mitów związanych z São Paulo. Po pierwsze, uważają, że tak naprawdę są tutaj same fawele, jest tutaj bardzo niebezpiecznie. Tak naprawdę nie ma sensu przyjeżdżać, ponieważ nie ma żadnych atrakcji turystycznych. Tymczasem każda osoba, która przyjedzie tutaj do São Paulo, spędzi tutaj trochę czasu, jest szokowana. Dlaczego? Po pierwsze, jeżeli ktoś mówi, że São Paulo jest biednym miastem, to nie ma zielonego pojęcia o Brazylii. São Paulo jest jednym z najbogatszych miast na świecie i zdecydowanie najbogatszym miastem w Brazylii. Jeżeli porównamy PKB samego São Paulo oraz stanu, porównamy go z PKB Polski, będziemy zszokowani. Okaże się, że mamy do czynienia z bardzo podobnymi liczbami. Każdy Brazylijczyk, któremu mówimy, że São Paulo jest biednym miastem, puka się po prostu w głowę. Mówi: przyjedźcie, zobaczcie. Naprawdę miasto robi zupełnie inne wrażenie. Brazylijczycy mówią tak: São Paulo jest Nowym Jorkiem Ameryki Południowej. I coś w tym jest. Może nie, oczywiście nie w 100%, ponieważ Nowy Jork jest bardzo unikalnym miastem, nie można go porównywać do niczego innego. Natomiast rzeczywiście São Paulo ma pewne cechy Nowego Jorku. Przede wszystkim bezpieczeństwo. Duża część São Paulo jest bardzo bezpieczna, bardzo elegancka, bardzo nowoczesna. Wszędzie spotkamy eleganckie restauracje, eleganckie sklepy, widzimy luksusowe samochody, widzimy piękne domy, widzimy piękne apartamentowce, widzimy mnóstwo eleganckich ludzi, eleganckie kobiety. Jesteśmy od razu zaskoczeni wyglądem mieszkańców São Paulo, bo tak naprawdę jeżeli duża część Brazylijczyków ma ciemną karnację, tak naprawdę mieszkańcy São Paulo bardzo przypominają Polaków. Zresztą Jest tutaj bardzo dużo potomków Polaków, Niemców, innych Europejczyków. Tak naprawdę większość ludzi ma tutaj jasną karnację, jest mnóstwo blondynów. Bardzo ciężko tak naprawdę powiedzieć, czym różni się mieszkaniec São Paulo od mieszkańca Europy. W takim razie, gdzie są ci biedni mieszkańcy São Paulo? Oczywiście są, ponieważ w 22-milionowej metropolii mamy aż 5 milionów mieszkańców, którzy mieszkają w fawelach. Natomiast te fawele są zlokalizowane tutaj bardziej na obrzeżach. Można przyjechać do São Paulo i tak naprawdę nie spotkać się nigdy z biedą ani z mieszkańcami faweli, ponieważ dla przeciętnego turysty, biznesmena, który tak naprawdę przylatuje na jeden z trzech lotnisk w São Paulo, tak naprawdę bierze taksówkę, Ubera, tylko na początku blisko lotniska spotyka się tutaj z fawelami. Te fawele są po prostu położone tak, w taki sposób, że bardzo ciężko je zauważyć. Dodatkowo przy odległościach, które tutaj są, mówimy naprawdę o ogromnym, ogromnym mieście. Proszę sobie wyobrazić, że dojazd z głównego lotniska międzynarodowego do centrum miasta może zająć 40 minut, ale może zająć także 2 godziny. Ponieważ w São Paulo wszystko jest wielkie, <laughs> także korki, szczególnie jak pada. Dzisiaj na przykład mamy deszczową pogodę. Oczywiście jest bardzo ciepło, ponad 30 stopni, natomiast pogoda jest deszczowa. W związku z tym wszyscy się przemieszczają samochodami i jest to bardzo, bardzo widoczne. Czy São Paulo jest ciekawym miastem turystycznie? Zapewne nie. Tak naprawdę jest to centrum biznesowe, centrum życia Brazylii, centrum handlowe. Natomiast co do samych atrakcji, nie spotkamy tutaj jakichś specjalnie wspaniałych zabytków, miejsc bardzo interesujących. Po prostu to jest takie typowe miasto biznesu, handlu, jak mówią Brazylijczycy, szczególnie z północnego wschodu. W São Paulo można mieszkać, ale jest to miasto nudne, jest się tutaj bogatym, natomiast nie ma takich typowych atrakcji brazylijskich. To jest zresztą bardzo widoczne. Ludzie są tutaj bardziej To jest tutaj bardzo widoczne. Ludzie są bardzo, dużo bardziej zamknięci w porównaniu do innych części Brazylii, mniej się uśmiechają, przypominają typowych mieszkańców Europy Północnej, co dla przeciętnego turysty z Polski jest szokujące, ponieważ spodziewamy się zupełnie innego miasta, szczególnie dla osób, które były na przykład w Rio de Janeiro, Fortalezie lub w innych miastach brazylijskich. Tak jak powiedziałem, całe centrum miasta jest bezpieczne, także wieczorami, wychodząc na przykład z naszych apartamentów czy z naszych hoteli, widzimy tłumy ludzi w restauracjach, w knajpach, w barach, na ulicy. Jest tutaj bardzo dużo takich ciekawych, lokalnych zwyczajów. Na przykład każda restauracja ma parkingowego i ochroniarza. Ochroniarza to taki efekt psychologiczny, żeby każdy klient czuł się tutaj bezpiecznie, ale jest jeszcze parkingowy. W jaki sposób tutaj mieszkańcy São Paulo wykorzystują tych parkingowych? Bardzo prosto. Wystarczy, że chcemy pojechać sobie do jakiejś restauracji, do jakiejś knajpy. Wcale nie przejmujemy się miejscem parkingowym, podjeżdżamy samochodem, zostawiamy kluczyki parkingowemu, idziemy sobie do restauracji, siadamy, on wszystkim się zajmuje. Parkuje samochód, zostawia nam potem kluczyki. Jeżeli chcemy odjeżdżać, mówimy za 5 minut chciałbym odjechać, parkingowy podstawia nam samochód, więc jest to mega, mega wygodne i bardzo często używane przez mieszkańców São Paulo. Jest jeszcze jedno bardzo ciekawe porównanie do Nowego Jorku. W São Paulo możemy kupić naprawdę wszystko. Są sklepy praktycznie każdej marki światowej. Są oddziały każdego banku. Są restauracje, bary każdej znanej sieci na świecie. Naprawdę to jest żyjące miasto w sposób, który nam zupełnie nie mieści się w głowie. Najlepiej te życie takie wieczorne, nocne można właśnie porównać do Nowego Jorku. Dlatego chyba prawdopodobnie mieszkańcy Brazylii mówią, to jest nasz Nowy Jork, tylko że Ameryki Południowej.
W São Paulo wszystko jest związane z Ayrtonem Senną. Tak naprawdę z najlepszym kierowcą wyścigowym w historii, osobą kochaną, uwielbianą w Brazylii, tak jak Pelé, więc tak naprawdę zdecydowanie nagramy o nim kolejny odcinek. Natomiast tutaj ślady Ayrtona Senny widzimy w każdym możliwym zakątku. Są ulice, tunele, place imienia Ayrtona Senny. To jest bardzo, bardzo ciekawe. Spotkaliśmy się też bardzo ciekawym podejściem i porównaniem. Otóż Brazylijczycy porównują Ayrtona Senny z naszym papieżem Polakiem. Na pierwszy rzut oka wydaje nam się to bardzo dziwne, natomiast oni mówią, tłumaczą to w taki sposób, że to była taka sama osoba, skromna, która potrafiła rozmawiać z ludźmi i dla Brazylijczyków to taki symbol, naprawdę symbol Brazylii. I to, mówię, czasami skojarzenia papieża Jana Pawła II z Ayrtonem Sennym dla nas wydają się troszeczkę dziwne, dla Brazylijczyków niekoniecznie.
Não, você passa por batalhas.
Największym problemem São Paulo nie jest wcale przestępczość, tak jak myślą Polacy. Największym problemem São Paulo są odległości i korki. Tutaj, żeby dostać się do jakiegokolwiek innego miejsca, minimum musimy liczyć 30 minut samochodem, a tak naprawdę często godzinę lub dwie. Ruch jest ogromny, odległości są ogromne, ogromne są, widzimy tutaj na każdym kroku luksusowe samochody i to nie tylko jakieś marki premium typu Mercedes, Audi. Widzimy tutaj mnóstwo Ferrari, Lamborghini. Naprawdę mieszkając w São Paulo jest bardzo łatwo zdobyć dobrą pracę, mieć piękne mieszkanie, zarabiać bardzo dobrze i bardzo, bardzo dużo Brazylijczyków z tego korzysta. Oczywiście ci biedniejsi mieszkańcy mówią, że to nie ma nic wspólnego z duszą brazylijską. No, mają oczywiście trochę w tym racji. Natomiast większość zamożnych mieszkańców Brazylii mieszka właśnie w São Paulo.
Já previsível.
Oczywiście nagramy Wam kilka osobnych odcinków dotyczących São Paulo, jakichś poszczególnych ciekawych miejsc, atrakcji. Natomiast chcemy Wam po prostu pokazać, że São Paulo jest wielką metropolią, bardzo zamożną, bardzo europejską, w dużej części bezpieczną, może niezbyt ciekawą turystycznie, natomiast biznesowo zdecydowanie tak. Jeżeli chcemy na przykład otworzyć nasz oddział firmy w Brazylii, to praktycznie wszyscy przedsiębiorcy zaczynają od São Paulo. Tutaj także spotkamy sporo ludzi mówiących w języku angielskim, co jest w Brazylii dosyć rzadkie, bo dla osób, które kiedykolwiek podróżowały po Brazylii, wszyscy wiedzą, że tutaj tak naprawdę angielski prawie nie istnieje. Tymczasem w São Paulo jest troszeczkę inaczej. Można porozumieć się także w języku angielskim.
Italia
W każdym razie niedługo nagramy kolejne odcinki, pokażemy ciekawe dzielnice, ciekawe atrakcje São Paulo. Zobaczymy, czy Wam się spodoba. Zachęcamy także cały czas do subskrybowania naszego kanału. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Cheese.